Cześć Szymonie.
Cześć Jasiu, tu Jasia Kołaczkowska.
I Szymon Majewski.
Jasiu, bo zima jest taką porą, w którym się odziewamy, ubieramy, dużo na siebie nakładamy i mamy dużo refleksji związanych z odzieżą, z ubieraniem, ale też i z naszymi mamami, bo to jakoś się wszystko łączy, no bo przecież wiadomo, że każda mama bywa ubrana.
No tak. Jesteśmy odziani. Oczywiście moja mama od zawsze raczej ubrana. <laughs>
Ja też, jak moją pamiętam, zawsze tak, zawsze zimą więcej, a latem mniej, tak jakoś się składa, tak?
Tak. A latem mniej. Tak. Bardzo właśnie podobnie jest u mojej mamy. Moja mama, ale moja mama ma taką obsesję, znaczy ja myślę, że to jest obsesja, że ona nie nosi tych ładnych ciuchów. Jak ma coś ładnego, to ona trzyma w szafie i jak ostatnio u niej byłam, parę dni temu u niej byłam, to ona powiedziała, że ona nie nosi tych ciuchów, bo ona je szanuje.
Czyli one są tylko do oglądania, do obserwowania, czyli one są eksponatami, tak?
Tylko do oglądania. To jest coś niebywałego. Tak, i ona otwiera szafę i ona odwiedza te sukienki, ona to wszystko jest w foliach czasami i po prostu to są eksponaty.
A mówi do nich jak do kwiatów?
<laughs> Nie, nie mówię, ale ona je szanuje. To jest niesamowite, że jej szacunek wyraża poprzez niedotykanie.
Nienoszenie.
No, prawdopodobnie jest to efekt wychowania, bo oczywiście pochodzi z bardzo biednej rodziny i było im ciężko.
Się nie przelewało.
Ośmioro rodzeństwa, było ich dziewięcioro, więc ja rozumiem, że szacunek do ciuchów, czyli nosili tylko to, co właśnie zdjęła z siebie starsza siostra.
A powiedz, ale czy to jest tak na przykład, że twoja mama potem traci szacunek do tych ciuchów? Na przykład, że one po 9 latach, 10 latach jej się już, nie wiem, opatrzyły, nudzą i ona traci szacunek do nich i na przykład nagle nadchodzi ten moment, że ona nagle wpada, wyrzuca je i jakoś bardzo ich nie szanuje wtedy.
Nie szanuję cię. I wyrzuca bluzkę, mówi, nie szanuję cię już.
Przestaje szanować.
No wiesz co, masz rację, jest coś takiego, wiesz, ponieważ ona w pewnym momencie uznaje, że już bluzeczka nie, bo jest za mała, albo, a wiesz, że jeszcze tak bywa w życiu kobiety, każdej,
I pojawia się nowy ciuch, bo są zmienne obszary zajętości tych ubrań, tak? Że może być...
<laughs> też, ale jest jeszcze, wiesz co,
I że jak za długo się czeka na sukienkę, to można się nie doczekać.
można się nie doczekać z dwóch powodów. Z pierwszego, że no, nadal nie wchodzi, albo nadal jest za duża, chociaż to są bardzo rzadkie przypadki, ale przede wszystkim, wiesz, co się często zdarza, że już mija moda na dany ciuch.
A no absolutnie.
Jeżeli ciuch jest bardzo modny, taki, wiesz, związany z danym okresem i nagle po 10 latach moja mama już przestaje szanować i chce włożyć, bo przecież jak szanuje, to nie wkłada.
I nagle się okazuje, że tak. Że i wtedy się okazuje, że sukienka jej nie szanuje.
I sukienkę, bo już minął jej czas, już wygląda niemodnie, śmiesznie.
Ale to ja mam radę, bo potem jest coś takiego, że jak wiesz, że moda z kolei wraca i nagle na przykład bistor, nagle na przykład non-iron może znowu wrócić po latach, jak bumerang I znowu może nadejść czas szacunku.
No tak. No tak, rzeczywiście były takie przecież sytuacje, że coś bardzo, bardzo niemodnego nagle. Ja mam przecież takie ciuchy w szafie, że takie ciuchy w szafie, które są już niemodne, ale liczę na to, że wróci moda i przy okazji odpowiednia tusza.
Jest na to piękne określenie też naszych mam i naszych dziadków, mianowicie przeprosić się z czymś.
No tak, tak.
Ja to bardzo lubię. Co, przeprosiłaś się z tą sukienką?
Czyli zobacz za ten brak szacunku. Za ten brak szacunku.
Tak, jakby, że po latach był jakiś konflikt między wami i nagle przeprosiłaś się z nią.
Mhm.
Ale czy to jest tak, słuchaj, że twoja mama w ogóle ich nie zakłada, czyli one tak starzeją się w szafie, czyli szafa je nosi, tak?
Tak. No wiesz co, naprawdę jest tak bardzo często, że one się starzeją. Nigdy nie były na mojej mamie. Nigdy.
Nigdy. Ale to nie jest zakupoholizm, tylko to jest taki...
Nie. Zakupoholizm na pewno nie. Ja czasami coś mamie kupuję i ona właśnie te ciuchy ode mnie tak bardzo szanuje i trzyma w szafie.
A powiedz mi, bo ja, że tak będę psychologizował i to nie chcę psychośmieszniać tego, ale czy na przykład ty wstydziłaś się kiedyś tak, że już się cofnijmy, do jakichś na przykład wydań ciuchowych swojej mamy?
No ale wiesz, jak jest potrzeba. Tak, oczywiście. Kiedy byliśmy z siostrą małymi dziewczynkami, to nasza mama jeszcze była w takim wieku, że wiesz, że no już ojciec nie żył, więc mama była samotna. No w związku z tym, co szalała na dancingach. Dancingi, to jest, nie?
Nie żartuj, ale to musiał być Ciechocinek?
Tak. Nie, nie, to było w Lubinie, u nas w miejscowości rodzinnej i był...
Były tak zwane fajfy też?
Tak, tylko takie, wiesz, o 20.
Dancingi.
I były dancingi, była jedyna restauracja.
Bo w Ciechocinku to jest jeszcze gorzej, bo są o 17 w ogóle i już o 19 spać.
Tak, i kończą, tak, i kończą. Tylko idą w parach spać. <laughs> Nie? No więc moja mama chodziła do Lutni. Była taka restauracja Lutnia i tam były dancingi i były stripteasy. Był striptease, zawsze był striptease. I myśmy zazdrościły z siostrą.
Ale to rozumiem, że jakoś ten striptease był losowany wśród pań, które tam były, czy to było...
Bo
Czy już była na etacie? Że dziś zagramy, <laughs> dziś rzucamy kością, dziś pani <laughs> od stolika.
była na etacie pani. Wyobrażasz?
No dobrze, ale co...
Dziś pani Ania. Pani Aniu, zapraszamy.
<laughs> Zapraszamy, proszę bardzo, dziś jest pani dzień.
A wtedy mama mówi, nie, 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 bo ja tak nieprzygotowana, bo ja bardzo szanuję moje ciuchy.
Ale ja nie przygotowana. No dobrze, ale opowiedz, i co wstydziłaś się właśnie tych wydania mamy takiego zalotnego?
I tak, mama wychodziła na dancing, a my z siostrą patrzyłyśmy przerażone, jak ona wygląda, a wyglądała teraz z mojej perspektywy, wygląda świetnie. I miała taką jedną ulubioną sukienkę czarną, tak zwaną małą czarną, na cienkich ramionczkach. To już było dla nas nie do wytrzymania, bo takie, wiesz,
Czy jednak ona służyła podrywaniu jednak, prawda?
no myślę tak, że takie cienkie ramionczka, wiesz, takie naprawdę cieniutkie i dla...
Nie jeden facet drugiego faceta lutnął w lutni z powodu właśnie ramionczek.
<laughs> Za te ramionczka. Tych ramionczek. I co najgorsze, najgorsze było to, że miała rozporek w tej sukience do biodra. Do biodra.
I myśmy bardzo przeżywały z siostrą.
Jezu.
Myśmy stały w przedpokoju, ona stała też w przedpokoju, się przeglądała w lustrze, a myśmy były spocone, przerażone, co też nasza mama, jak nasza mama wygląda. Ale bardzo dobrze robiła, ponieważ tam w lutni, na tym dancingu poznała swojego przyszłego męża. I są teraz razem.
A, czyli jednak się okazuje, że ramionczko zadziałało. To lewe bądź prawe, Zbyszek się...
Zbyszek. Tak, Zbyszek zobaczył sukienkę, ale powiem ci tak, wiesz jak to było? Jak się poznali, mój ojciec poprosił ją do tańca. Oczywiście grupa dziewczyn, pań, siedziała przy jednym stoliku. Wszyscy jarali, bo przecież się wtedy paliło, klubowe. Moja mama też paliła. Teraz już nie. A
W klubie się pali klubowe, chociaż w lutni.
w lutni lutniowe powinny być.
Tak. Tak.
No i przy drugim stoliczku mężczyźni. I tam między innymi mój...
Jejku, był stolik męski, stolik żeński, jakie koedukacyjne stoliki, niemieszane.
No tak, oczywiście. Przecież, tak, oczywiście. Przecież to wiadomo było, po co się idzie na taki dancing.
Żeby wymieszać stoliki.
<laughs> Oczywiście, żeby wymieszać.
Krzesełka. Jejku, pięknie.
I grał zespół taki, wiesz, na żywo, był striptease, czyli to już podkręcało atmosferę. I mój ojciec obecny, ojczym, mój Zbyszek, podszedł no już mocno zawiany do mojej mamy i prosił ją do tańca. Po raz pierwszy, to było pierwsze zetknięcie ze sobą, a moja mama mówiła, ale pan jest pijany. A on tak się nachylił do niej i powiedział, pani? W życiu nie byłem bardziej trzeźwy.
Pięknie. Ale czy ty wiesz, że to...
No i, ale zatańczyli, zatańczyli, no i jak wiesz, są razem.
I tańczą do tej pory, ale to cudowne, bo ale w ogóle wiesz, że była słynna akcja i to był jakby PRL-u właśnie, że z pijanym nie tańczę. Pamiętasz słynne plakaty z pijanym nie tańczę, namawiające do nie właśnie picia, w związku z tym, żeby największa kara, że z pijanym nie zatańczę.
Tak.
A tu mimo wszystko się okazuje, że
Czyli zobacz, mama jednak się nie zastosowała.
albo miała tak otrzeźwiający wygląd, że on naprawdę w sekundę poprzez te ramionczka.
Tak.
Słuchaj, ja natomiast jeśli chodzi o ciuchy mojej mamy, rzeczywiście, bo moja mama była fanką beretów i to dosłownie nawet tych moherowych, miała ich sporo i one nawet jeszcze je nosiła w tym okresie, kiedy już one były tak nazywane, wiesz.
No właśnie, a jak ty? Mhm. Mhm. I już miały swój systemowy.
Tak, mimo że jakby właśnie, co ciekawe, miały takie, już były naznaczone poprzez Donalda Tuska i już wtedy zakwalifikowane, a mimo to moja mama właśnie jednak raczej bardziej była zwolenniczką.
Mhm. Mhm.
Niemniej jednak pamiętam, że jak mama, bo ja też pamiętam właśnie niektóre ubrania mojej mamy, mama po prostu miała pewien problem z figurą, mianowicie była jakby od góry do pasa była laską, a potem tam pojawiało się bardzo dużo mojej mamy, dużo więcej mojej mamy.
Kwalifikacja beretu. Aha. <laughs>
I ja pamiętam, że właśnie mama miała jakby były coś takiego było i to było tak, ale tak totalnie szczupła modelka i nagle tak, ja pamiętam za każdym razem właśnie, nie wiedziałem jak, ale strasznie chciałem mojej mamie odrodzić noszenie spodni, bo ja uważam, że spodnie trochę pogarszały tę sytuację.
Mhm. Budowa gruszkowa? Budowa gruszeczka. Mhm. Mhm. Mhm.
I ja wiem, że to był ten taki moment, którego jakby właśnie, że właśnie cały czas myślałem, że moja mama jest piękna, ale
Mhm.
od pasa do góry i tak dalej. Natomiast jak potem żegnałem się z mamą i
Przepraszam, jest tak ciężko wytrzymać to. Mhm.
Ale jak się żegnałem właśnie z mamą, ponieważ moja mama nie żyje już 13 lat, właśnie teraz w styczniu minęło, to pamiętam, że tych ciuchów bardzo dużo było, dużo w szafie. Ja nie mogłem się zebrać jakoś właśnie na to, żeby się pożegnać z tymi ubraniami, z tym wszystkim.
Mhm.
I w końcu po latach stwierdziłem, dobra, już jestem na tyle wypsychoterapeutyzowany i wypsychiatrowany, że jestem gotowy i teraz się pożegnam.
Gotowy.
I właśnie przy okazji, bo to jakoś tak nastąpiło, że na jednej z terapii pani lekarka, psychiatra powiedziała, że jeden ze szpitali w Warszawie bardzo potrzebuje ciuchów, bo często ludzie lądują właśnie tam na przykład w gatkach albo w piżamie, tak jak ktoś, jak dostali tego załamanie, tak ich po prostu ich tam zawieźli, tam rodzina zostawia.
Mhm. No tak. W potrzebie.
I że oni są w potrzebie ciuchowej. I ja postanowiłem zawieźć te wszystkie rzeczy mojej mamy do tego szpitala.
Mhm.
I one zostały tam zawiezione w wielu, te moherowe berety, te spodnie takie duże i góra mniejsza, te cieńsze rzeczy, takie bardziej zgrabniejsze, te duże spodnie, duże sukienki i te berety przede wszystkim. I potem miałem taką straszną jakąś alenowską, psychośmieszną wizję po latach, że nagle sobie pomyślałem, że oto ja doprowadzam swoim zachowaniem moją żonę do totalnego szaleństwa.
Mhm.
Moja żona ląduje w ciężkim załamaniu, krzycząc, śpiewając naprzemiennie w bieliźnie, bądź też na przykład w piżamie w tym szpitalu, odwieziona przeze w piżamie, żeby już nie upadać w tych majtkach.
W majtkach. Mhm, mhm. Załóżmy, że w piżamie, w piżamie. Mhm.
I nagle ja przychodzę na wizytę po tygodniu, po dwóch i wychodzi matko żona, czyli moja żona w ubraniu mojej mamy, w moherowym berecie, w za dużej sukience, z jakiejś takiej uszczuplonej, w garsonkach i w garsonce z jej na przykład broszkami, takimi trochę ala szydło.
Twojej mamy. Mhm.
I to jest takie widmo, tak, i tu jakby następuje takie psychologiczne zespolenie wszystkich, suma wszystkich strachów, czyli jakby moja żona objawia się w świętej pamięci ciuchach matki, pamięci, czyli jakby koszmar wita mnie jako właśnie matko żona, czyli jakby ta osoba, która przejęła pałeczkę, ale też w szaleństwie, że taką miałem wizję.
Przepraszam. I za duże spodnie ma. Mhm. Mhm. Trochę koszmarne. Mhm. Wiesz co, powiem ci, niesamowita ta wizja, spłakałam się, ale
Ale ja potem zaraz pomyślałem jeszcze o takiej karze, to na przykład, że ja tam ląduję i moja żona mnie zawozi i nagle oni mi mówią, że tu już nie ma nic męskiego i ja nagle, przychodzi moja żona, mnie odwiedza i ja wychodzę w garsonkach, właśnie spodniach, które są dla mnie za krótkie, ale też szerokie, bo są pumpami i ja witam moją żonę w ciuchach mojej matki i w jej moherowym berecie.
no. Mhm. W tych przykrótkich spodniach.
Z zawadiacką broszką na tym berecie.
Szymon, proszę cię, przestań, bo ja zostanę szału zaraz.
Wyobrażasz sobie? I wtedy moja żona dostaje ataku, szaleje, trafia tam od tego, co widzi
I razem chodzić w tych ciuchach.
i razem chodzimy naprzemiennie, prawda?
<laughs> Ty się troszkę wstydziłeś tych spodni, tak? Tej nierównowagi, tak? Że góra, dół.
Czułem się tej nierównowagi, wstydziłem się też, ponieważ moja mama łapała oczka. Wiesz, co to był za problem łapania oczek, bo u nas się też nie przelewało, oddawało się do repasacji.
Ale oczywiście, że tak. Tak.
Więc moja mama miała ten problem, oddawało się do repasacji, że miała tam dwie pary pończoch, które rotowały i te pończochy
Przypomniałeś mi o tym. Mhm.
jedne były w reparacji w warsztacie, a drugie nosiła i one były ładne też do kolan, a potem na górze była katastrofa.
I widziałeś coś.
I mama tam łapała oczka i moja mama za każdym razem mówiła, zresztą ja to mówię w swoim monologu o mamie, mama za każdym razem mówiła, jak padnę na ulicy i odwiozą mnie do szpitala, to cała prawda o Majewskiej ujrzy światło dzienne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że jest, wiesz, tylko ładna tutaj do kolan, podnoszą, a tam się okazuje, że katastrofa.
No tak, że wszędzie oczka. No to moja mama przecież zupełnie ma taką obsesję na temat bielizny. Ja kupuję jej, tak, bo ja jej kupuję naprawdę takie też ładne.
A, tak, żeby w atrakcyjnej bieliźnie do szpitala.
No, dbam o swoją mamę i za każdym razem chcę jej coś kupić ładnego. Ona zresztą odwala straszne akcje i głośno się ze mną kłóci w sklepie, że ona sobie nie życzy, że nie, że nie. A wszystko po to, żebym ja kupiła sobie. Ja jej mówię, że ja mam, ale nie, nie kup sobie. I naprawdę robi straszne sceny i dramy. Ale czasami udaje mi się kupić jakąś fajną bieliznę i ona tego oczywiście nie nosi. I ma szufladę nierozpoczętych majtek, czyli ode mnie. Co naprawdę, szuflada nierozpoczętych, ja mówię, a to są nierozpoczęte. I nie nosi ich, bo i trzyma, jak ja zapytałam, po co, na jaką okazję trzymasz, czyli też szacunek, ona je szanuje, te majtki.
Szacunek, tak?
I ona mówi, że do lekarza, no, prawda? Do lekarza.
Jejku.
I tak sobie zawsze wyobrażam takiego lekarza, gdy mama przychodzi do niego w tych właśnie majtkach nowych, to rozumiem lekarz, przy którym się tylko rozbiera do majtek. I że lekarz patrzy na te majtki i mówi, nierozpoczęte majtki, pani Aniu, fantastycznie, ja sobie coś takiego zawsze wyobrażam. To jest moja mama, ale chyba ci rodzice nasi to są na tym punkcie szaleni.
A czy twoja mama kiedykolwiek kupiła ci Geriavit Pharmaton? A czy ty wiesz, że jak miałem...
Nie. Mama mi?
Tak.
Nie. A tobie kupiła?
Moja mama, miałem 27 lat i któregoś dnia, nie wiem dlaczego, powiedziałem jej, że mój znajomy lekarz powiedział, że można się śmiać, ale Geriavit Pharmaton ma najlepszą kompilację witamin.
Mhm.
I nadchodzi Wigilia, Święty Mikołaj i nagle dostaje od mojej mamy 90 tabletek Geriavit Pharmaton, takich piguł jak sterowiec.
Mhm. <laughs> Mhm.
I mama mówi, masz, będziesz się śmiał. Moja żona, myślałem, że padnie.
No tak, ja bym zwariowała.
Więc ja po kryjomu łykałem ten Geriavit Pharmaton Przy czym po 20 tabletkach ja ze swoją energią, ze swoim ADHD dostałem takiego dopalenia, że moja żona myślała, że ja eksploduję.
No tak.
Zamykałem oczy w nocy i śniła mi się jarzeniówka, wielka taka rozpalona lampa. Budziłem się rano, byłem tak nakręcony, nigdy. Zamęczałem moją żonę na wszystkich możliwych polach seksualnych i jakichkolwiek innych.
Aha.
Moja żona miała dosyć.
Mhm.
Wyłykałem 30 tabletek i musiałem oddać.
Masz pole seksualne? Masz pole seksualne.
Tak, mam pole uprawiane seksualne.
<laughs> Musimy kiedyś porozmawiać o tym.
I musiałem oddać, porozmawiam. I po 30 tabletkach oddałem to dziadkowi mojego przyjaciela, bo nie wyłykałem.
Musiałeś.
Moja mama cały czas mnie o to pytała, bo było po prostu to niewyłykane. Ja podejrzewam, że teraz nawet bym się zabił, a wtedy miałem 27 lat i łykałem Geriavit Pharmaton.
Szymon, ty powiedziałeś, ja tego nie wyłykałem. No nie mogę.
<laughs> Nie wyłykałem to, że brzmi to co najmniej jak wymazano 90 górników, tak jak w czasie wymazywania.
<laughs> Nie wyłykałem tych tabletek. No tak, no tak. Ja sobie, <laughs> no tak, niewymazani. O, mamy tutaj grupę niewymazanych. To ja muszę sobie może ten Geriavit zakupić, wiesz, bo mi bardzo brakuje energii.
<laughs> Słuchaj, ale tu mówił, nam wystarczy w naszym wieku jeden na rok i już będzie dobrze. A ja miałem 90 takich wielkich tablet.
<laughs> No tak. Ej, to trochę tak brzmi fajnie, tak ekscytująco. Może powinnam naprawdę, bo mi brakuje, wiesz? A ja nie mam pola seksualnego. To może <laughs> dlatego. Ja nie mam pól seksualnych.
A że...
Ja nie mam pól seksualnych.
<laughs> A ja mam jedno z kolei, co też się okazuje, że nie jest za dużo.
No i fajnie.
No.
A propos ciuchów, miałeś takie sytuacje w dzieciństwie, że gdy wychodziłeś na dwór, to mama ci zawiązywała szalik? Że mówiła, że musi być, że bez szalika nie wychodź. I ja sobie zawiązywałam taki supeł i mama strasznie na mnie krzyczała, że sobie supeł zawiązuje, że sobie supeł zawiązuje, a pod spodem zostaje, wiesz, wolna przestrzeń.
Ciuchy to jest obsesja. Tak.
I podchodziła i zawiązywała mi taki naleśnik.
Tak. Ja przez mamę się przegrzewałem, ponieważ cały czas byłem pilnowany, cały czas mama mi kazała, ciągle mi mówiła, że ciepło ucieka, że ciepło uciekła przez głowę, że tyłem ucieka.
Ja byłam strasznie zła. Ciepło ucieka. Mhm.
Ja do tej pory, wiesz, jak chodzę na spacer, cały czas pilnuję ciepła, staram się nie schylać, żeby nie uciekło, że góra jest najważniejsza, że także ciuchowo masakrycznie, bo pamiętam, że do momentu, kiedy byłem w stanie sobie gdzieś już tam na przykład jakieś kupić, to ja z taką radością zacząłem właśnie sobie kupować przez tę taką siermięgę PRL-u właśnie ciuchową i tych dziwnych kapci mojej mamy, jakichś takich, wiesz, dziwnych kufajek, które szył dziadek, jakieś zabezpieczanie na zimę, że na przykład może być sezon grzewczy, z którym sobie nie poradzą, wyłączania kaloryferów, więc dziadek robił jakieś takie wojłokowe kamizelki, bardzo nieatrakcyjne, więc jak oglądałem zdjęcia, to wyglądało bardzo źle.
Tak. Mhm.
I właśnie takie wojłokowe jakieś kamizelki, które wyglądały jak jakieś takie wojłokowe, bo to był w ogóle materiał, wojłok jakiś taki wojłok.
Bardzo Jak ty je nazywasz? Co to jest wojłok?
Jakiś taki wojłok to był taki prawie, że jakby, on wygląda prawie jak do uszczelnienia. Ja teraz, jak ostatnio widziałem, to rury widziałem uszczelnione jakimś takim wojłokiem, bądź dach.
No nie żartuj.
To prawie tak wyglądało.
Ja to zaraz sprawdzę, co to jest wojłok.
Jakaś więźba, gęźba dachowa, czy coś takiego.
<laughs>
I dziadek to przyszywał, robił z tego sobie jakieś takie no prawie, że jakieś samorodne kamizelki, które miały grzać, ocieplać, żeby cały czas pilnować tego ciepła.
Azbest? Mhm. Niesamowite.
Więc ja cały czas dostawałem, wiesz, jakieś za duże rzeczy, kufajki, za duże marynarki, przeszywane były, doszywane, to było coraz większe, coraz większe i wyglądałem tak strasznie właśnie nieforemnie w PRL-u, no.
Niesamowite. Mhm, mhm. No wiesz, to na pewno szybko, szybko rosłeś i też trzeba było dostosowywać te ciuchy.
Na przykład kalesony Armii Radzieckiej nosiłem, wiesz. Nikt nie nosił czegoś takiego, tak, bo cały czas trzeba było uważać, cały czas.
Naprawdę?
Więc ja się w związku z tym przegrzewałem, pociłem się na lekcjach, byłem przegrzany za ciepło, więc mama mi mówiła, zdejmij te kalesony, ale to były takie rajtuzo kalesony, najgorsze, bo one były...
Aha. Aha. Takie cieniutkie? Takie cieniutkie?
No nie, ale to były takie rajtuzo kalesony, że razem ze stopami, obrzydliwe to było, no.
Och, coś ty, naprawdę?
Nie lubiłaś? Tak, tak, tak.
Znaczy, no ja nie lubię, ja zawsze rajstopy.
Bo wiesz, jak się brało za pas dziecko, to od razu z tym jak pakunek do góry, wiesz, ze wszystkim, tak.
Tak, tak, tak. Dziewczyny nie noszą kaleson.
Nie noszą. Wiem, a na przykład jak spotkałem moją żonę, byłem zdziwiony, bo moja żona w ogóle nie nosiła czapki. W ogóle.
Mhm. Bo dbała o fryzurę?
Tak, dbała o fryzurę, to był dla niej jakiś wstyd, poza tym jej było cały czas ciepło, ale potem miała właśnie zapalenie zatok, ale nie, że czapka to był jakiś dyshonor, bo było coś takiego w pewnym momencie, że czapka to był obciach, czapki były nieatrakcyjne, chowało się czapki, prawda, że czapka o tobie, więc na przykład było -5, szłaś z kolegą i lepiej było przyszpanować, że jednak bez czapki, prawda, potem było zapalenie zatok.
Mhm. Tak, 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 tak. Tak. Zgadza się, tak, tak było. I dopiero kiedy się pojawiły takie fajne czapki, trochę moda w to wkroczyła, to jakoś zaczęliśmy te czapy nosić, one zaczęły być modne, takie, siakie, takie, owakie. Ja lubię czapki, bardzo. A zwłaszcza jak tak, wiesz, spod czapki wychodzą włosy.
A to jest cudowna sprawa, natomiast powiem ci...
A dzisiaj ci widziałam, że ci nie wychodziły włosy spod czapki.
Nie, nie, a, bo tak przypilnowałem się, że troszeczkę był kask, tak, no natomiast powiem ci jedną rzecz, że właśnie ja tak się właśnie odciuchowałem i odsiermiężyłem, że potem jak już mogłem właśnie poszanować te ciuchy, ale też się nosić i jakby no, było mięso, to w pewnym momencie za tak, że właśnie zacząłem tak szpanować, że pamiętam któregoś dnia z kolei osiągnąłem odwrotny efekt, mianowicie moja córka w pewnym momencie zaczęła się wstydzić moich zbyt odlotowych ciuchów.
Przyszedłeś w takim kasku troszkę. Ale fajny, śmiesznie. Mhm. Mhm. No właśnie, nosisz, bo szanujesz.
I pamiętam, jak Zosia chodziła do szkoły baletowej, przyszedłem po Zosię, stałem na dole pośród innych tatusiów, którzy byli w garniturach, bądź po prostu normalnie ubrani, a ja byłem ubrany w spodnie lenary.
Mhm.
To były takie lenary raperskie spodnie, takie obwisłe, duże, z kieszeniami, do tego jakaś po prostu marynarka, ale to wszystko było jakieś takie rozchełstane.
Mhm. No tak.
I pamiętam, że moja Zośka, dzieci schodziły z góry tanecznym krokiem właśnie baletowym, zresztą nagle jedyna dziewczyna, która stanęła i się rozpłakała, to była moja córka. Zobaczyła mnie i uciekła.
Ojej. No tak.
Wszyscy spojrzeli na mnie, o co chodzi, że patologia w rodzinie. Inni rodzice odebrali swoich, normalni ojcowie odebrali swoje normalne dzieci, a po prostu moja córka uciekła, bo się wstydziła mojego wyglądu i z góry dzwoniła, żebym wyszedł i stał przed szkołą.
Mhm. Ale to jest normalne. Aha. To jest normalne, bo dzieci się właśnie bardzo często wstydzą swoich rodziców. I wiesz, kto zazdrości takich rodziców? Inne dzieci.
No ja wiem, to tak jest.
Inne dzieci mówią, ale masz świetnych rodziców, ale twoja mama, ale twój ojciec.
Tak jak, tak, bo
Ale tak, a dzieci się nas trochę zwykle wstydzą.